Ale zaraz pewnie się znajdzie. Prosimy bardzo. Także kto z Państwa dzisiaj ma ochotę, serdecznie Państwa zapraszam.
Pan Tomczak Artur, do, proszę o, na scenę do siłowania na rękę.
No nie mamy. Proszę Państwa, ja tylko Państwu chcę przypomnieć, że firma Activus obchodzi w bieżącym roku pięciolecie istnienia, w związku z tym nasi stali klienci mogą wygrać cenne nagrody, w tym dwa nowoczesne laptopy. Więcej informacji na temat pięciolecia istnienia firmy na, i nagród wkrótce pojawi się na stronie firmy w w w. Dzisiaj w zawodach siłowania na rękę Karol Małecki, zwycięzca tegorocznych debiutów kulturystycznych. Również występuje dzisiaj w roli sędziego. Gorące brawa dla tych panów, kochani, gorące brawa. No i tak, drodzy Państwo, myślę, że warto, ponieważ, e, e, drodzy Państwo, e, no, firma Activus obchodzi pięciolecie, w związku z tym my tutaj z kolegą żeśmy ustalili, e, że pierwszą nagrodą dzisiaj będzie dwutygodniowy pobyt na Malcie na koszt własny pod namiotem, tu na tej naszej Malcie. Także serdecznie zapraszam. Myślę, że warto, tam jakąś wodę dostaniecie, żywiec i można przetrwać. Proszę, co tu się dzieje? O, pięknie. No, także proszę Państwa, no niestety czasem bywa tak, że człowiek się nie spodziewa, a zostanie przegięty w pięć sekund. A nie.
W boksie to zrobi, pizgaliśmy na szybkość, nie? trzydziestosekundówki, to to może nie będzie tak źle.
No tutaj sędziowie mają dzisiaj sporo roboty. Okazuje się, że jednak dużo chętnych jest do udziału w tych konkurencjach. Zarówno wyciskania, jak i udział w tym, co tutaj prezentujemy.
No i proszę Państwa, yy, witam jeszcze raz Cię bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Yy, Mariusz, powiedz mi, kiedy zacząłeś trenować i od czego zaczęła się przygoda ze sportem?
Ogólnie to praktycznie już dziewiętnaście lat się tym bawię, a zawodowo zacząłem się strongmanem zajmować od pierwszego maja dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. No i tak naprawdę jeszcze się tym bawię. Teraz to już mogę powiedzieć, że się bawię, bo w tym, co miałem zrobić już, to zrobiłem wszystko i teraz też pod kątem
Jednego młodego sportowca. A czy ty obecnie lub w młodości miałeś swojego idola?
Jak zaczynałem, pomagał mi ojciec przy tym, dlatego że to były ciężarowiec. I od samego początku on był dla mnie przykładem, jest chyba i będzie. A z, z nikogo nie brałem przykładu, zawsze ojciec mi podpowiadał i do dnia dzisiejszego trenuję samemu, na żadnych siłowniach takich większych nie chodzę, mam swoją siłownię w domu. I od dziewiętnastu lat czeka mnie trzy i pół miesiąca, już zacząłem przygotowania i teraz trzy i pół miesiąca ostrej jazdy.
Yy, jakie wydarzenia uznajesz za swój największy sukces?
No teraz tak naprawdę dopiąłem tego, co chciałem i teraz się mogę tym bawić. Zrobiłem, co chciałem, pięć razy Mistrzostwo Świata zrobiłem. Nikomu przez czterdzieści lat w tym sporcie się tego nie udało zrobić. Cztery razy mieli, trzy razy dwa, a pięć razy jeszcze nikomu, więc to, co chciałem, zrobiłem, a teraz mogę się bawić tym.
No świetnie, to jest duży komfort psychiczny. A powiedz, kto jest twoim największym rywalem? Czy jest zawodnik, którego obawiasz się najbardziej, a szczególnie o R P A chodzi?
Tak naprawdę przeciwników nie ma co się obawiać. Obawiać to się trzeba przede wszystkim kontuzji, bo jeżeli okres przygotowawczy w moim przypadku przetrenuję i przygotuję się dobrze, wtedy nie będzie jakichkolwiek rozczarowań. Teraz to się obawiam przede wszystkim o kontuzję, dlatego że to są już zbyt duże ciężary.
No, czy to cię nadal pociąga?
No tak jak powiedziałem, wszystko zrobiłem, co chciałem, a teraz w, w, będę wojował sam dla siebie, zrobić coś po prostu dla siebie. Chcę jeszcze raz w tym roku wygrać po raz szósty. Zobaczymy, czy to się uda. Na pewno lekko nie będzie, ale ja tanio skóry nigdy nie sprzedaję.
No i bardzo dobrze. Czy często ulegasz kontuzjom?
Jak na razie na dziesięć lat startów takich zawodowych, teraz miałem taką najdłuższą kontuzję, która mnie wyeliminowała tak naprawdę na trzy i pół miesiąca ze startów. Oczywiście z treningów może nie, ale na trzy i pół miesiąca nie startowałem i za trzy tygodnie z powrotem wracam do startów.
Świetnie. A co w tym sporcie jest najważniejsze? Trening, dieta czy suplementy?
Mówię, ale wiem, co to znaczy dobrze się tłuc.
No świetnie. Eee, co myślisz o ludziach, którzy tu dla ciebie przyszli? Nie męczy cię popularność?
Nie, nie męczy mnie to, przyzwyczaiłem się do tego, więc jest to dla mnie.